się wczoraj w nocy ukazał na YouTubie, e, podesłało mi go parę osób, e, więc zostałam wywołana do tablicy. E, przepraszam, że wcześniej zareagowałam na to, ale byłam e, poza Warszawą, poza zasięgiem, dosłownie miałam chyba jedną kreskę, więc jedynie dochodziły do mnie jakieś... Nie będę się na ten temat jakoś bardzo rozwodzić, postaram się to powiedzieć w skrócie i zgodnie mi coś sprezentować, które chciałaby podjąć współpracę i tak dalej. Ja często się na takie godzę, ale też często nie. Staram się być selektywna mimo wszystko. No i właśnie tak pół roku temu, kiedy na głowie miałam remont... Napisały do mnie dwie firmy o dwóch różnych nazwach, ale o tych samych profilach i takich samych rzeczach sprowadzanych z Bali, czyli meblach i tak dalej, tak dalej. Napisały do mnie, że widziały gdzieś tam, że, że będę urządzała mieszkanie, więc powiedziałam, czemu nie. z jednej firmy wybrałam sobie parę rzeczy, z drugiej również. Um, nie wiem trochę od czego zacząć, ale generalnie sytuacja jest trochę absurdalna i, i, i głupio mi w ogóle, że na ten temat muszę się tutaj wypowiadać i się czegokolwiek tłumaczyć. Natomiast sytuacja wyglądała tak, że obiecałam tym firmom, że oczywiście wrzucę im relacje, że zamian za te rzeczy, jakby chętnie pomogę im i zrobię promocję. Natomiast też uprzedzałam te firmy, że jestem w bardzo trudnym momencie w życiu, bo byłam wtedy w programie tanecznym, jak pamiętacie, to był totalny syf, wszędzie były pudełka, kurz i tak dalej. I ja nie miałam jakby warunków na to, żeby im zrobić fajną reklamę. Ta firma X, która tam oskarża mnie, że ich oszukałam, co jest nadużyciem, ale już jakby nie mówmy o tym, tam upominała się. Kiedy coś wrzucę, kiedyś coś wrzucę, ja mówię, że w ogóle nie wiem, czy, czy paczka przyszła. Zapytam swojego architekta, potem dowiedziałam się, że przyszła. Mówię, że okej, okay, że jak będę na miejscu, to zrobię. No i po jakimś czasie wreszcie przyjechałam tutaj na, na miejsce odpakowany, no bo tam moi architekci po prostu robili to za mnie. Więc stwierdziłam: "O, fajnie, jest ten fotel, który dostałam z tej firmy X". No to im zrobię relację, że już jest, że jest piękny. No bo jest naprawdę piękny. No i wrzuciłam tam relację, oznaczyłam firmę i myślałam, wszystko będzie dobrze. Tym okazało się, że nastąpiła Pomyłka, po prostu głupia pomyłka, niedopatrzenie jakieś z mojej strony. Ja oznaczyłam nie tą firmę, którą powinnam, no bo po prostu pomyliło mi się, bo one miały strasznie podobne rzeczy w swoim asortymencie. Już nie pamiętałam, od której co zamówiłam. Okej, okay, to jest mój błąd, owszem. No ale to nie jest powód do nazywania mnie um, oszustką, czy nie wiem. Oczywiście y, dopiero później się zorientowałam, co to. Zdjęcie dokładnie z tym samym fotelem, oznaczając poprawnie firmę, od której dostałam ten fotel. Zresztą tam stoi, bardzo go lubię, e, używam i polecam. Firma Nenas, dziękuję ślicznie. Teraz do sedna, czyli do firmy, która mnie oskarża i nie będę podawała jej nazwy, nie chcę robić też chyba tego, na co ta firma liczy. Jest nią malutki dywan, który zaraz pokażę. Do sedna, czyli do firmy, która mnie oskarża i nie będę podawała jej nazwy, nie chcę robić y, też chyba tego, na co ta firma y, liczy. Y, od tej firmy, jak się okazało, nie dostałam tego, co sobie tam wybrałam, tylko dostałam dwie rzeczy jest nią. Malutki dywan, który zaraz pokażę, i nie kompletna huśtawka, której nie miałam jak zawiesić. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ w tym filmiku padły słowa, że to było zamówienie na kilka tysięcy itd., itd. i tak dalej, i tak dalej. I jest to troszkę wygórowane, ponieważ no nie są to um, takie ceny, ale tak by nie jest to o tym, prawda? No i tak, firma, która tam mnie. Um, oskarża, w ogóle chciałam tylko powiedzieć, że oczywiście nie z nazwiska, ale podała takie daty i wydarzenia, że jakby każdy połączył kropki, że to ja i tak dalej, to nie było trudne, dała do mnie, że no kiedy wrzucę relacje, kiedy wrzucę relację, ja mówię, no hej, a czy ta chustawka ma, nie wiem, jakiś, jakąś linę, jakiś hak, coś, jak, jak to w ogóle się wiesza, że no nie, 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 wysłaliśmy, więc ja mówię, dobra, no to jak już to ogarnę, bo nie mam teraz na to po prostu czasu i głowy. Naprawdę miałam inne priorytety niż e, zajmowanie się huśtawką. To to zrobię i będzie spoko. Jakby to była też zima, więc e, bo mi się, że zrobię to, to fajnie wiosną, jak już będę tutaj mieszkała, będą roślinki i tak dalej. Chciałam też przypomnieć, że to nie ja się prosiłam o te rzeczy, tylko firma napisała do mnie, więc mogłaby po prostu chwilę poczekać. E, teraz pewnie dostanę wiadomości, że na ta chwila trwa długo, bo parę miesięcy. I tak owszem, ja w e, ferworze różnych Biły w, w gąszczu innych, bo tych wiadomości naprawdę mam dużo. I, natomiast no to nie była złośliwość i nie wiem, czy nazywanie mnie oszustką czy złodziejką przez wielu internautów a i w sumie też autorkę tego filmiku, bo, ona, bo napisała, że stana polska influencerka mnie oszukała. Czy to jest na miejscu? Wydaje mi się, że nie. E, chciałam tylko powiedzieć, że zareagowałam na ten filmik od razu, napisałam tej firmy z przeprosinami, że głupią mi, że e, tak wygląda ich punkt widzenia i w ogóle, że tego w planach nie był to mój zamiar, więc zaproponowałam od razu, e, żeby, nie wiem, oddać pieniądze za transport i za te dwie rzeczy e, lub po prostu odesłać te rzeczy z powrotem do nich. Do... <laughs> Ten dywan, o którym mowa, to są właśnie te rzeczy za kilka, kilkanaście tysięcy, jak to tam było pisane, czy tam mówione na YouTubie, a to jest słośtawka bez poduszek, bez liny, bez hakak. Hak sobie ostatnio właśnie kupiłam dosłownie tydzień temu, bo chciałam zawiesić i wreszcie ją. Ja tyle ode mnie. Bardzo dziękuję wszystkim za